Cześć wszystkim, mam na imię Natalia i dzisiaj na tym kanale będziecie oglądać pierwsze wrażenie o paletce cieni od firmy Morphe. Jest to cienie pod numerem trzydzieści pięć M Bu Boss Mood, przepraszam, Boss Mood. Bardzo piękna paletka, tak się prezentuje gotowy makijaż. Dalej w filmiku zobaczycie proces stworzenia tego makijażu i ogólnie zobaczycie, co, jakie mam wrażenie o tych cieniach, jakie mam, jaką mam opinię o nich i jak tak naprawdę sprawdzają się lub nie, pigmentacja, czy się osypują i takie inne rzeczy. A jeszcze między innymi chciałabym powiedzieć parę słów o marce Morphe. Morphe to marka, która powstała w dwa tysiące ósmym roku w L A. Kosmetyki dedykowane były dla profesjonalistów oraz wizażystów. W asortymencie posiadają szereg pędzli oraz kosmetyków, które pozwalają na stworzenie pełnego makijażu. Marka słynie z licznych współprac ze znanymi influencerami z całego świata. Więc kampania e, reklamowa jest naprawdę ogromna. Dużo czego się dzieje związanego z tą marką, więc bardzo jestem ciekawa na Waszą opinię o tej marce i także czy próbowaliście, czy nie. Już pokazuję, jak się prezentuje ona w środku. Tak to wygląda. Jest naprawdę piękna. Naprawdę. Więc teraz spróbuję nałożyć jakiś piękny makijaż na moje oczy i pokazać Wam, jak się prezentuje i co wymyśliłam dzisiaj. Trochę Was przybliżyłam, żeby można było wszystko zobaczyć, szczególnie krok po kroku. Na początku nanoszę concealer od L'Oreala, żeby wyrównać koloryt powieki oka. Concealer mam w kolorze trzysta dwadzieścia pięć Biszkopt. Dobrze. Ok. Teraz, żeby nie miałam problemu z blendowaniem, biorę czysty pędzelek, taki trochę e, puchaty. Najpierw używam e, piękny biały kolor z palety z AliExpress. Super paleta, też jest już filmik o tej palecie. Zapraszam serdecznie. I nabieram na puchaty pędzelek, trochę pod brew.
Taka metoda pomoże nam bardzo ładnie rozblendować kolor i nie mieć problemu w ogóle z plamami żadnymi. Ok, i też z drugiej strony. Dobrze. Ok, następnie biorę paletę i będę używać tutaj tych kolorów w takim fiolecie, czymś takim bardzo, jak na mnie, takim magicznych kolorów. Bardzo ładne. Otóż biorę ten kolor. O, nie widać. Biorę ten kolor. Wow, wow. Bardzo się spodziewam, że się rozblenduje. Pigmentacja jest naprawdę mocna i polecam brać bardzo mało produktu i dokładać w razie potrzeby, bo naprawdę jest dużo. Dokładnie takie dwa tucnięcia do, do cieni i ile koloru. Dobrze, to jeszcze sobie troszeczkę dołożę. Ok, to następnie biorę ten kolor i dodaję go do środka powieki, do środka załamania. Już, pojawi, już pojawiła nam się bardziej taka głębia w tych oczach. Są trochę bardziej wyraziste, tak? Ok, jeszcze chcę dodać trochę takiego bordeaux, takiej czerwieni do tego makijażu. I tutaj go do środka. I trochę na powiekę. Dodaję jeszcze bardziej fioletowego koloru. Tego, co tutaj. Teraz na taki skośny pędzelek, płaski, dodaję czarny kolor na naszą powiekę. Ja cię. Ten czarny jest bardzo dobry. Naprawdę jest mocne krycie. Dużo pigmentu. Wow. Super, super kolor. Dobrze, po co to robię? Bo będę teraz nakładać y, błyszczący cień i dzięki temu ten błyszczący cień będzie bardzo głęboki, będzie kolor naprawdę bardzo wyrazisty. To jest jakby takie, taki podkład do tego cienia. Ok, teraz biorę ten oto kolor, nakładam go i na Szczerze mówiąc, nie sprawdza mi się ten pędzelek, więc zrobię tak, jak zawsze to robię. Na paluszek i nakładam. Ok, to wacikiem, takim patyczkiem, yy, sobie tutaj ogarnęłam z dołu wszystek brud, czarnych cieni i zrobiłam taki piękny ogon. Z tej strony też. I też wzięłam pędzelek, którym blendowałam fioletowy matowe cienie. I jeszcze tak troszeczkę tutaj ten czarny kolor rozblendowałam w powiekę. I wygląda to mega pięknie. Bardzo, bardzo ładnie. Ok, pomyślałam, że spróbuję może pójść w zieleń. Coś takie bardzo nietypowe, tak? Tak, wezmę chyba... Hmm, może ten kolor? Nie, ten kolor. Wezmę ten kolor. Nanoszę go na taki malutki, twardy pędzelek i próbujemy. Bardzo ciekawie to się prezentuje. Teraz jak zrobiłam wewnętrzny kącik, jeszcze poblenduję na dolnej powiece ten, trochę ciemny. Rozblenduję go na wewnętrznym kąciku oka. I dodam trochę jaśniejszego koloru do tego. Hmm. Może pójdę w ten kolor, żeby trochę to połączyć z zielonym. Za kadrem spróbowałam trochę wklepać tego zielonego paluchem, więc no <laughs> o wiele więcej jest tego koloru. Także polecam robić to paluchami. Jest naprawdę fajne oddanie tego koloru i tego pigmentu, który jest w cieniach. Zrobić sobie coś takiego. Później znów wziąć ten sam pędzelek, co nakładałam przed i po prostu rozblendować to w cienie. Będzie super, będzie bardzo ładnie. Biorę ten kolor. Ok. Jak na mnie to trochę szalonie wygląda ten makijaż. Dobrze, dobrze. To teraz skończę resztę makijażu oczów i pokażę, jak to będzie wyglądać za sekundkę.
I tak, moi drodzy, wracam do Was już po nałożeniu całości makijażu. Dołożyłam rzęsy, zrobiłam brwi, podkład, konturowanie, pomadka na usta płynna, matowa. I tak to się prezentuje. Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się, że pojednanie takich kolorów tak pięknie będzie wyglądać. Jest taki trochę, mm, powiedziałabym trochę takie bardzo intrygujący <laughs> makijaż, więc będę jeszcze testować tą paletę i jeszcze na pewno będą filmiki na kanale z tą paletą, więc zapraszam do oglądania, a po prostu piszcie w komentarzach, jak wam taki makijaż, czy w ogóle praktykujecie takie makijaże, czy bardziej ciekawią Was takie bardziej proste, codzienne makijaże. Ja to jestem na tak, lubię eksperymenty, też rzęsy robią dużo, bo naprawdę dają takiego wow efektu, taki efekt dramy, taki efekt kocie oko trochę, ale może nie do końca. <laughs> Ogólnie bardzo mi się podoba, paletka jest fajna, bardzo dużo pigmentu, bardzo dużo kolorów w tych cieniach. Naprawdę nie, czarny się trochę osypuje, ale to jest naprawdę normalne. To jak się osypał, to było tak minimalnie, że no po prostu, że nie ma co się żałować. Naprawdę mega, mega fajne. A Wam dziękuję za oglądanie tego filmiku. Po prostu dziękuję, że jesteście ze mną. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia.